Siemanko, witam wszystkich widzów na swoim kanale. Tak jak prosiliście, pisaliście w komentarzach, żeby było więcej vlogów, no to dzisiaj będzie vlog wyjazdowy. Jesteśmy w Krakowie, jest godzina 6 rano. Czekam na Damiana, zaraz zejdzie Damian, zaraz nam się zbierze skład. Jeszcze Wam nie powiem, gdzie jedziemy, to się okaże w trakcie, ale będzie sportowo, będzie jakieś jedzonko, pozwiedzamy, także zapraszam do materiału. Część druga, teraz już w samochodzie. Damian, gdzie jedziemy?
Na zawody?
Jedziemy na zawody?
Ale nie wiem jakie. Diamond Cup?
Tak, Diamond Cup, jedziemy na zawody Diamond Cup.
Tak?
I gdzie jedziemy?
Pragi.
Do Pragi, jedziemy do Czech. Łapa drętwieje od hormonu.
No dobra. Jak wbijasz tyle jednostek, to co?
Leci potężne 6 IU dziennie, GH. Dobra, jedziemy do Czech, jedziemy na Diamond Cup. Startuje tam dobry kolega Damiana, Alex, który pewnie będzie ten materiał oglądał, bo zostanie mu podesłany, także go pozdrawiamy. Alex będzie startował w Mastersach?
Tak, no jako stary dziadek. To jest plus 50 to jest?
Jako już, tak, weteran.
No.
Mamy nadzieję, że uda nam się też złapać coś innych kategorii, zobaczyć, jaki będzie poziom. Powinno być troszeczkę bardziej międzynarodowo, <clears throat> bo tutaj do Czech już ludzie jednak zjeżdżają. Nie wiem, czy tam będzie warta walka o kartę, ale być może się nadziejemy na fajną imprezę. Pokażę Wam też Pragę, pokażemy, przejdziemy się, zobaczymy też, zahaczymy o jakieś dobre jedzonko, no bo wiem, że to lubicie, także będziemy się widzieć już na miejscu. Jesteśmy na miejscu, tak to wygląda. A jeśli chodzi o te imprezy czeskie, to one się dosyć często odbywają w takim kameralnym nastroju. Tutaj czuć w powietrzu ewidentnie grillowaną kiełbasę. Także dla zawodników przed sceną to jest jak znalazł, kiełbasę sobie zjeść. Pójdziemy na halę, rozglądniemy się, jak to wygląda, jak to jest zorganizowane i będziemy wszystko na bieżąco oglądać. Nie no, kiełbę czuć tak, że to jest niepojęte. Dobra, idziemy na halę.
Příště děkujeme
Zobaczymy, jak to wygląda.
Všichni a většina z nich, jestli dobře pamatuju, i přes ostatní ročníky dobře pomáhají a tím pádem my to tady můžeme mít. Moc vám děkujeme a vážíme si toho. Samozřejmě je nutno říct, neustále jsou tam zobrazený. Doufám, že To nejlíp prospěje.
Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać. Tak, mamy kategorię bikini. Jak widzicie, do 166 cm.
Three steps forward.
Patrząc na taki ogólny poziom, jest ok. Jest ok. Na pewno poziom jest wyższy niż na przeciętnych krajowych zawodach.
Quarter turn to the right.
Zobaczymy dziewczyny od przodu. Teraz się odkręcą.
Face to the judges, please.
Moja faworytka to jest pani w zielonym. Ale nie wiem, czy nie będzie za duża.
Three steps to the right.
Poza tym siedzi tu moja dziewczyna, więc muszę uważać, co mówię, bo się jeszcze do mnie wkurwi. I mamy dekorację najwyższej kategorii bikini. Początkowo myślałem, że sędziowie pójdą z jakimś dziwnym trendem, ale jednak wygrała sportowa sylwetka, także typy się sprawdziły. I tutaj ciekawe, jak będzie wyglądała walka w Open, ponieważ ta dziewczyna, która wygrała, i dziewczyna z kategorii do 166 cm, taka w zielonym stroju, no wyglądają najlepiej pod kątem sportowym. Zobaczymy, jak sędziowie ocenią. Zrobimy sobie lekkie zbliżenie.
Just the competitors. Meanwhile, I'm preparing my list of overall competitors. There will be 5 different. Ksenia from Belarus, Michelle Rice from Germany,
I mamy kategorię overall, czyli tutaj będą walczyły wszystkie zwyciężczynie kategorii wzrostowych. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, bo jest dosyć głośno. Ja już nie będę nic gadał, zrobię wam przybliżenie, będziecie oceniali i oglądali sami.
Ladies, go to the line, please. Quarter turn to the right. Quarter turn back to the judges.
Three steps forward, please. Quarter turn to the right. Face to the dancers, please. Three steps to the line. Thank you, ladies. Thanks.
The winner, the overall champion of women's bikini fitness, is from Germany, and her name is Michelle Reis. Please give it up for her. Michelle Reis, please get this award. You will also get the pro card, you will get the cup, you will get the medal, you will get everything. Please come to the middle.
Mówiłem wam, zwróćcie uwagę na sylwetkę.
Get all the trophies from our president of
To nawet jak się nie zna na sędziowaniu, to widać, jak ktoś się odznacza taką sylwetką, no to musi wygrać.
Roman Horvat and our fitness professional competitor, Veronika Zemanova. Congratulations, of course. And please take this wonderful cup. Pose. And shortly after, I will bring two more girls on stage who placed second and third in the overall, and they will be awarded with a card as well. And these girls are Valiantsina Karachenia from Belarus and Alena Kuzmina from Belgium. Please welcome on stage again.
No i widzimy, rozdają kartę już trochę mocno. Kiedyś to było naprawdę trudne, żeby tą kartę dostać. Ogólnie na tym będziemy bikini kończyć. No i zaraz powinna startować kulturystyka. Kulturystykę pokażę wam najcięższą i myślę overalla, bo to będzie ciekawe. Co tutaj jeszcze można dodać?
All right, girls, here are your trophies.
Ja film nagrywam w 4K, więc jakość i oświetlenie widzę, że jest ok. Ale różnica pomiędzy tym, co rejestruje oko, a tym, co rejestruje aparat, jest kolosalna.
Let's get another picture with Roman and Darča.
No na żywo wygląda dużo lepiej, a to są dalej zawody międzynarodowe takiego, no nazwijmy to średniego szczebla.
Už nás víc tolik, takže děkujeme podobně.
Do najważniejszych zawodów na świecie to jest przepaść.
Tak, závodnice zase děkujeme. Takže 80, myslím si, že fakt dobrý.
Ok, mamy dekorację kategorii wagowych, tutaj kategoria 80 kg.
Přinesl opravdu dobrou, dobrou, dobrou kvalitu a podobně ostatní borci.
I zawodnik, który wygrał tą kategorię, moim zdaniem wygra Open. Najlżejszy zawodnik, 77,5 kg, nawet się ciężko w to uwierzyć.
Byl třetí pán, možná bych to neodhadl, 77,2.
Niesamowicie wygląda, niesamowita noga, wąziutka talia, bardzo estetyczna sylwetka. Drugie miejsce moim zdaniem zajmie zawodnik z kategorii najcięższej, 100+, bo wyglądał bardzo estetycznie.
Paráda, top 3 will stay, Michal, Johannes and David.
I trzecie chyba do 100 kg, ale zaraz zobaczycie, poszczególni zawodnicy wyglądają.
Tom, thank you very much, by the way.
Mówię, gość naprawdę mega
Hopefully see you next time.
i wydaje się dosyć młody.
To je ono, nebojte se. Pošlete tam ten aplaus, ono se to vždycky líbí a hodí. Děkujeme. Make it just the corner.
Dobra, pora na seteczkę. Zobaczymy, jak w tej seteczce, tak jak mówiłem wam,
And at the sixth place we have Martin Tkáč from Slovakia.
wydaje mi się, że wygra gość po lewej w niebieskich majtach.
Okay, fifth place going to Dylan Jonas from Antigua and Barbuda.
Ten, na którego właśnie najechałem aparatem. W ogóle bardzo, bardzo fajnie to wygląda.
Thank you very much, Dylan. Thanks for bringing great spirit.
Jeśli chodzi o atmosferę, o ilość energii, którą Czesi dają zawodnikom.
Fourth place, Stanislav Pavlín, Česká republika.
Publiczność naprawdę się bawi. Niestety u nas w kraju ostatnio z tym słabo. Tak wraz z końcem 2018-2019 roku zaczęło to zanikać. I tak naprawdę na końcu zostają tylko i wyłącznie rodziny zawodników, a tutaj bardzo wiele osób się bawi i zagrzewają do dopingu.
Teď už tady máme medailistky, všichni budou rozumět česky, tak vám začnu soukat tyhle granáty v češtině.
Jest super.
Třetí místo, bronz, jde Petru Křížovi z České republiky.
Także zostało trzech.
Tak to je.
Zobaczymy, czy mi się uda wytypować we wszystkich kategoriach.
Druhý místo taky zůstane v České republice a jde Patriku Svobodovi. Gratulujeme Patriku. Skvěle stavěný závodník ze Slovenska, řekl bych. Adam Hryc totiž vyhrál kulturistiku do 100 kg na pražském Diamond Cupu 2023. A my mu gratulujeme, díky za váš potlesk.
Bardzo ładna sylwetka. Do poprawy obręcz barkowa, ramiona, ale proporcje ogólne, talia, zaczepy mięśniowe, genetyka, czyli czynnik genetyczny tutaj mega. Nogi bardzo dobre, przyszłościowy zawodnik zdecydowanie.
Kulturistika na 100 kg.
No i najcięższa kategoria.
Vítám vás tady, pánové, doufám, že jste si stihli odpočinout.
No, wydaje mi się, że zawodnik ze środka, środkowy.
Máme rovnou medaile. Tak je rovnou rozdáme.
Tutaj zaraz jakoś się trochę psuje, ale no to jest normalny problem przy tak nagrywaniu.
Third place goes to France, to Stefan Canetti. Thank you, Stefan.
Zaraz go powiększymy.
Give it up for him, of course. Od teďka zase česky. Na druhém místě Josef Gregus, pojď si to říct, gratulujeme.
Ehehe, też się udało. Także tutaj stało się tak, jak się ma stać. No zobaczymy, jak to będzie w Open wyglądało. Cholera wie, na co sędziowie postawią.
Já už vidím natěšenýho, potěšenýho, ale i hrdýho Vláďu, který si vezme první místo kulturistice nad 100 kg.
Wydaje mi się, że może wygrać najlżejszy, o dziwo. Albo wygra najlżejszy, albo wygra najcięższy, ale zobaczymy.
Vláďa Žižka, Česká republika. Navzdory mládí celkem už ostřílený závodník, řekl bych. Standa buď to hladí nebo fackuje, teďka ho povzbudil, to jsem si všimnul. Let's come closer together, please, Stefan. Brilliant. Šafranský z Polska a Vláďa Žižka z Česka.
Dobra, proszę Państwa, mamy Open i tutaj się rozegra walka.
Jsme nastoupení, vy to tam pořádně mačkejte and we are ready to roll.
I teraz widzicie gościa po lewej drugi.
The camera
Jaka jest, gość waży 77, gdzie ten po prawej waży, już nie pamiętam, nie chcę skłamać, 107, 108 na scenie. Co robią proporcje i estetyka sylwetki.
front double bicep. Front lat spread. Side chest. Back to the judges, please. Double bicep. Back long spread. Side triceps. Face to the judges, please. Abdominals and thighs.
Thank you. Relax.
Sorry, tak w ogóle za trzęsącą się łapę, ale już po całym dniu barki trochę bolą.
Skvěle. Nechme projít vítěznou branou absolutního vítěze kulturistiky mužů, kterým je Vladimír Žižka, Česká republika. Je to tam, Vláďo. Jsi absolutním vítězem Diamond Cupu.
Okej, wygrał najcięższy.
Je to skvělá věc, moc ti to přeju.
Mogło tak być. Ładnie zrobiony chłop.
Pojď tam ještě pár krásných póz, tady si předeveš taky krásný pohár, medaili a profikartu.
Docięty, mimo że perfekcyjnie, ale było bardzo ładnie. Trzeba było zobaczyć na punktację, jaka była różnica w punktacji, ale podejrzewam, że to było włos.
Je nám skvělý, ale kdybys to neslyšel, tak pravděpodobně přítelkyně ti tam velmi mohutně fandí spoza opony.
Także my się już zwijamy z hali, bo tu cały dzień spędziliśmy, już się zaczyna robić ciemno. Trzeba wrócić na kwaterę, w sumie dojechać na nią, bo przyjechaliśmy od razu na zawody.
Vláďo, pojď, ještě ti takhle po
Ogarnąć się trochę, wypić kawę i ruszamy na miasto. No i pewnie tam się będziemy widzieć.
Moc ti gratuluju, dobře to naháněl západ.
Dobra, pora na część nocną. Część nocną, idziemy na miasto, jesteśmy w Pradze. Dzisiaj już jest późno, także przejdziemy się, zjemy sobie coś. Jutro pójdzie jakieś małe zwiedzanie, znaczy zwiedzanie, pewnie pójdziemy, zrobimy trochę kroków, bo wypada, jak już jesteśmy, przejechaliśmy taki kawał drogi, no i będziemy wracać. A dzisiaj jeszcze pójdziemy sobie zjeść jakąś kolację. Pokażę wam coś dobrego, co dzisiaj będziemy jeść. Jeśli chodzi o apetyt, to po jedzeniu KFC, po jedzeniu tych wszystkich rzeczy już niestety nie dopisuję w takim samym stopniu jak na początku, ale spróbujemy coś jeszcze opędzlować dzisiaj. Łapa siedzi. No i dobra, przyszło jedzonko. To mamy polędwiczki, albo taką dużą polędwiczkę. Tutaj sałateczka Cezar, łosoś, stek, też polędwiczki, także jedzonko, białko się musi zgadzać. Nie będzie dzisiaj cheatowania na syfie raczej. Zjemy sobie dobrze, tak żeby na brzuchu było ok. No i pewnie złapiemy się już jutro podczas spaceru. Dobra. Dzień drugi. Jesteśmy w Pradze na mieście. Jeszcze to nie jest takie stare, stare miasto. Znaczy jest stare, ale idziemy sobie na most. Idziemy sobie pójść zrobić spacer. Także vlog nie jest typowo turystyczny, ale pokażę wam, jak spędzamy czas. Później jeszcze przejdziemy się i będziemy powoli wracać. Troszkę wieczorem wczoraj posiedzieliśmy dłużej. Dzisiaj trzeba było odespać. No i od poniedziałku powrót do Michy, no bo Michy na wyjeździe nie ma. O.
Excuse me.
No i dzisiejszy trip dobiega już końca. Dotarłem do domu, jest godzina wpół do drugiej. Te weekendy ostatnio są późno, strasznie się kończą, ale było mega fajnie. Pozwiedzaliśmy trochę, pojedliśmy, pochodziliśmy, nie potrenowaliśmy, ale taki był plan. Nie było planu jechać i ustawiać wszystkiego stricte pod trening. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę i suba i będziemy się widzieć w kolejnych materiałach. Na razie, cześć.